Cześć, Lamer z tej strony. Jak widzicie, kolejny odcinek Ekstraklasy nas czeka. No może nie widzicie, ale już zobaczycie, proszę bardzo. Pierwsza z pięciu tutaj saszetek czekających na premierę na wielkim ekranie, także bierzemy się do tego od razu. Tak się zastanawiam. Może bym jakoś inaczej otwierał, no ale w sumie wszyscy otwierają tak, żeby pokazać specjalną kartę. Na koniec to może ja na zasadzie kontrastu. Kurczę, wiecie co? Jak na niego patrzę, to sobie myślę, ja pierdziu normalnie, co to za ułomki tam robią. Dobra, już trochę na ten temat powiedziałem, więc po prostu przejdziemy dalej. Był Bereszyński, teraz Król, Kokoszka, Kaczmarek, Papadopoulos, gwiazda numer 1 i gwiazda numer 2, Zbozień Damian. Czyli na razie bez świecących. Zobaczymy, czy ta piątka będzie tak fajna jak poprzednia, którą... O! Tak. Nie wierzę. Wiecie co? I co mam teraz powiedzieć? Trzeci top mistrz. Trzeci raz Murawski. Trzeci raz. Hurra! Hurra! No kurde, no już bym miał trzy, a mam cały czas jednego. Czy ktoś chce Rafała Murawskiego? Ja nie wiem, czy oni po prostu go hurtowo wrzucali, czy co. Inna rzecz, że zakupiłem 72 saszetki w sumie, czyli jakby nie było dwa boksy. No i trzeci top mistrz, a ja jeszcze chyba nawet do 50, no jeszcze mi 50 mniej więcej zostało. Sesej, Klepczyński, Bartkowski, Stawarczyk i Gliwa. Jeżeli ktoś by chciał tak serio już całkiem tego Murawskiego, no to piszcie, chętnie się wymienię. Na razie z top mistrzów mam tylko Murawskiego, także... O, co mi tu... O, a nie, to gra. Już myślałem, że coś fajnego, piszę top mistrz i tak dalej. No dobrze, może poza tą grą coś tu znajdziemy? Chyba nie. Chyba że inaczej pakowane. Mączyński, Możdżeń. Tutaj mamy Ostrowskiego, Pietruszkę i mamy wschodzącą gwiazdę Starzyński i Okaczy Gwiazda. Dobra. Patrzymy jeszcze, mamy dwie saszetki do otwarcia. Co ciekawego tutaj się może znaleźć? O, coś świeci. Mamy ulubieńca fanów i jest nim Sokołowski. Ale tu to bajzel jest po tych saszetkach. Marek Sokołowski.
Z Podbeskidzia, z Podbeskidzia. Patrzymy, co jeszcze ciekawego tu znajdziemy. Ukach, Deleu, Stanio, Głowacki, legenda Wisły, no i Rymaniak. Ostatnia saszetka. No to co? Kolejny Murawski? <laughs> Nie, tym razem nie. Jakieś karty specjalne, pewnie w ilościach dwie na saszetkę. No to mamy Doczekala, mam nadzieję, że nie zniszczyłem jego nazwiska, Kosanowicza, Sochę, Bunozę, Pawła Buzałę jako gwiazdę i Olkowskiego jako gwiazdę. No dobrze. Kolejny odcinek, kolejny Top Mistrz, kolejny Murawski. Zapraszam wszystkich chętnych do pisania, jeżeli ktoś ma innych top mistrzów. Przede wszystkim wiadomo, jeżeli mam top mistrza na wymianę, to chciałbym również uzyskać tą samą kartę. Także wszystkich chętnych zapraszam do pisania. A ja się z Wami żegnam i zapraszam na kolejny odcinek. Trzymajcie się, pa!